Hejka widzowie, jestem Natia w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy na polu, ponieważ dzisiaj jest szesnastego lipca i dzisiaj Merlin ma szóste urodziny, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I dzisiaj Mel z jego karmy przysmaków układał literę, literę sześć. Więc tutaj was postawię. Potem wam oczywiście pokażę, jak wygląda ta szóstka, bo on jeszcze będzie to jadł. Więc troszkę zejdzie mi może to układanie. Więc dlatego już zaczynam. O. Wezmę tak po kilka. Więc po prostu widzimy się, jak skończę. Okej, widzowie. Tak wygląda szóstka dla Merlusia. I teraz idę go zawołać. Okej, chodźmy. Chodź tutaj. O, patrzmy. Okej, tu, Merlin. Jedz, no. Jedz. No, Meluś, jedz. No, jedz, Merlin, okej. No co? A tutaj, patrz. A tu. Merlin, tu. Merlin, patrz. Tutaj. No. Jedz. No, jedno już zjadł, widzowie. Troszkę widzę nie po kolei je. Ale troszkę je. I tak mu robimy co roku. Tylko że rok temu miał jeszcze balon z literą pięć. Ale w tym roku troszkę zapomnieliśmy. Ale zawsze to coś. Zjadł, dobra. I teraz jeszcze z nim piątkę przybiję. O. Meluś. Czekaj. Merlin. Siad. Siad. Łapa. Dobry. Druga łapa. Nie ta. Druga. Druga. Druga łapa. Dobry. Druga. Okej. Dobra. Czyli ursty Merlina zostały pomyślnie. Dobry piesek. Dobra, więc masz sześć lat, Meluś. No więc to byłoby na tyle. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Więc no, zaliczone. No, skraby się, bo coś go swędzi. Więc to byłoby na tyle, więc hej i hej.